Pracownia z sieci komputerowych. Znajdują się tu urządzenia do nauki projektowania sieci, programowania urządzeń sieciowych. Posiadamy bardzo bogate wyposażenie, jeżeli chodzi o same urządzenia sieciowe. Są to zestawy Cisco, routery i switche. Mamy 6 takich zestawów gotowych laboratoryjnych. Bardzo fajnie możemy uczyć, bo możemy też uczyć zdalnie tych lekcji, na lekcjach zdalnych, dlatego że oprogramowanie, które Cisco dostarcza, to jest oprogramowanie, które umożliwia prowadzenie zajęć zdalnych, a potem zaimportowanie tych urządzeń, tych programów do naszych urządzeń. Mamy tutaj bardzo bogate wyposażenie, jeżeli chodzi o komputery. Pracownia do informatyki, kolejna nasza sala. Tutaj uczymy programowania. Sala to jest nowa sala, dobrze wyposażona. Posiadamy również tutaj tablicę multimedialną. Mamy tutaj także drukarki 3D, gdzie uczymy naszą młodzież projektować różne elementy w 3D. Drukujemy te elementy. W przyszłym roku planujemy programować układy scalone i będziemy projektowali tutaj właśnie elementy w 3D, które będą potem wprawiane w ruch dzięki elektronice, którą też uczniowie zaprogramują.